Naprawdę, naprawdę warto by było unikać niepotrzebnych awantur, no chociaż wiadomo, że to jest raczej niemożliwe, bo awantury sprzyjają politykom i partiom politycznym. No już taki jakiś jest układ w mediach, społeczeństwie, w polityce, że to daje na plus, a nie na minus. Jakby nie zawsze daje na plus partii, ludziom, politykom, którzy właśnie jakąś sprawę pchają. Bo tak jak mówiłem, jak to mówił Adrian Zandberg, Platforma Obywatelska raczej sobie tą całą sytuacją strzela w stopę. Jakby ja nie widzę opcji, że to im dało jakiś wyraźny pozytyw. Naprawdę, ci ludzie po prostu no co najwyżej mieli co gadać przed właśnie tym, w trakcie tego wyczekiwania na rekonstrukcję rządu. Nie wiem, może to było odnośnie tego obliczone, tak, te działanie, żeby nie musieli się za dużo męczyć przed właśnie rekonstrukcją, tylko żeby coś się działo, a oni mogli sobie tam w kuluarach przygotowywać różne tam strategie działania już bardziej w środku tego całego zamieszania politycznego odnośnie już niedalekiej rekonstrukcji tak, rządu.